Szokująca wypowiedź ministra zdrowia na temat cmentarzy. Czy cmentarze pierwszego listopada będą otwarte, czy będą też zamknięte? Tak to było w tamtym roku. A o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat szokujących słów ministra zdrowia e, tutaj Niedzielskiego, który powiedział się na temat tego, czy cmentarze pierwszego listopada będą otwarte, czy też będą zamknięte. No jest to na pewno nurtująca, nurtująca nas e, praktycznie kwestia. Miliony Polaków, w tym ja także będę chciał po prostu pojechać na groby bliskich w okresie tutaj pierwszego listopada. A ja wiem, jak to było w tamtym roku, tak, że praktycznie rząd na kilka godzin, no dokładnie rząd podał informację o szesnastej godzinie, że następnego dnia cmentarze będą pozamykane na kłódkę, na cztery spusty. Co ciekawe, nawet wiele cmentarzów nie było to przygotowane, tak, żeby po prostu być pozamykane, bo tak szybko praktycznie ministerstwo, premier podjął decyzję na podstawie rozporządzenia. No i też Polacy wtedy masowo ruszyli na groby, tak po szesnastej godzinie, jak już było ciemno, bo mieli kupione przecież znicze, kwiaty i tak dalej. No i teraz minister zdrowia Niedzielski został zapytany, czy cmentarze będą pozamykane. Dlaczego takie pytanie? No jest ono jak najbardziej uzasadnione z tego względu, że mamy coraz więcej osób zakażonych koronawirusem, ponad dwa tysiące osób każdego dnia. Już tam nie będę wchodził w szczegóły, dwa sto czy tam dwa dwieście. W każdym razie widać, że ta tendencja praktycznie cały czas wzrasta. Można się spodziewać, że w okolicy praktycznie pierwszego listopada, czyli na przełomie października, listopada, tych osób będzie na pewno kilka tysięcy, jak nie więcej. No więc jakie decyzje podejmie rząd? Tylko no, teraz jest sytuacja zupełnie inna niż to było rok temu, bo rok temu nie było szczepionek o tej porze, natomiast teraz są szczepionki, sporo ludzi się już zaszczepiło. No więc minister zdrowia Niedzielski powiedział, że cmentarze nie będą zamknięte, że na razie nie ma żadnej takiej po prostu przesłanki, żeby cmentarze były zamknięte. No ja muszę powiedzieć, że to jest szokujące słowa. Z jednej strony dobre, fajne, wszyscy się cieszymy, ale minister zdrowia już teraz wie, co się wydarzy w Polsce na przełomie października, listopada, a potem jak na przykład cmentarze zostaną zamknięte nagle, to będą pretensje do ministra zdrowia, tak? Na przykład, no jeszcze pół biedy nas zwykłych, tak, ludzi, bo my kupimy znicze, nie pojedziemy pierwszego listopada, to pojedziemy inny termin. Natomiast co w przypadku ludzi na przykład, którzy handlują tymi kwiatami, zniczami, e, którzy zatorują się, wezmą kredyt, tak, kupią tutaj towar, żeby nim handlować.
No właśnie, a minister już teraz praktycznie wie, co się wydarzy na, na, na przełomie października i listopada. Z jednej strony to dobrze, tak? Jak nawet jak będzie po dziesięć, po dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy osób zakażonych każdego dnia i y, cmentarze będą potwierane, no to okej, natomiast co innego, jeżeli na przykład okaże się, że e, tych przypadków nie będzie zdecydowanie więcej, na przykład trzy czy cztery tysiące osób zakażonych każdego dnia, w sensie do tego, co teraz jest, no bo trzy czy cztery tysiące to jak jest dużo, a wtedy na przykład mm, premier Morawiecki podejmie decyzję znów z dnia na dzień, że cmentarze będą pozamykane, tak? To wtedy jak to społeczeństwo ma odebrać taką decyzję, tak? Jak mają się czuć? Z jednej strony byli zapewnieni, że cmentarze będą potwierane, bo ja na przykład, no ja nie jestem politykiem, ale dla mnie to jest na przykład dziwne, że premier, znaczy minister zdrowia już teraz jest w stanie powiedzieć, że cmentarze będą potwierane, a nie będą na przykład zamknięte. Czy już teraz jest w stanie przewidzieć, jaka będzie sytuacja epidemiologiczna w Polsce? No jeżeli jest takim jasnowidzem dobrym jak jasnowidz Jackowski, no to naprawdę szacunek. Natomiast właśnie, czyli te cmentarze mają być potwierane, będziemy mogli spokojnie pojechać na groby bliskich, oddać, oddać hołd, szacunek zmarłym. Zobaczymy, jak ta sytuacja epidemiologiczna będzie się zmieniać w Polsce, czy rzeczywiście czwarta fala koronawirusa wyhamuje w, po prostu tak koło pierwszego listopada, czy tych osób zakażonych dalej będzie bardzo dużo. Ja zawsze jestem ciekaw, na przykład jak te są te statystyki dotyczące tych osób zakażonych, że jest ponad tam dwa tysiące osób zakażonych, ile z tej grupy osób jest tak naprawdę zaszczepionych, a ile osób jest niezaszczepionych, tak? Na pewno mniej jest osób teraz trafia do szpitala w ciężkim stanie e, niż wtedy, jak nie było tych szczepionek, tak? Wtedy dużo osób trafiało do szpitala. No ale przecież sytuacja jest, nie jest naj-, najlepsza, tak? Rząd nie może się dogadać z ratownikami medycznymi, z personelem medycznym, jeśli chodzi o kwestię podwyżek. Ratownicy masowo idą na L cztery, zwalniają się z pracy, składają wypowiedzenia. E, więc tutaj no nieciekawa sytuacja jest, zwłaszcza że po prostu nawet mówi się o nowym wirusie, e, tak, e, tutaj, który dotyka dzieci. Bardzo dużo teraz dzieci choruje na nowego wirusa, nie jest to koronawirus. No i pytanie też to jest takie, pytanie zasadne, jak będzie wyglądała sytuacja w Polsce na przełomie października, listopada pod względem medycznym, pod względem właśnie koronawirusa i dostępności do właśnie urzędów, banków, czy na przykład miejsc publicznych, tak, czy po prostu nie będą znowu jakieś ograniczenia wprowadzone. Natomiast, no właśnie, bo może być, tak teraz jest na przykład ponad dwa tysiące osób zakażonych każdego dnia, ale przecież ci ludzie, którzy się zaszczepili, też chorują na koronawirusa, tak? Jeden z polityków chyba w rządzie Prawa i Sprawiedliwości ostatnio poinformował na swoich mediach społecznościowych na Twitterze, że stwierdzono, stwierdzono u niego koronawirusa, pomimo tego, że szczepił się w sierpniu i y, że tak informuje o tym, że dobrze się czuje, natomiast objawy miał takie, że po prostu brak tam węchu, tak, nie, nie czuł praktycznie smaku potraw, zapachu, Informuję tylko o tym publicznie, żeby poinformować te osoby, które z nia-, miały z nim kontakt. Czyli był zaszczepiony, zachorował na koronawirusa. No nie wiem, jak to będzie wyglądało w następnych dniach. Na razie miał takie objawy, że brak praktycznie węchu, tak? No więc pytanie jest takie, czy rzeczywiście cmentarze będą zamknięte, czy nie będą zamknięte, jakie decyzje, decyzje podejmie rząd? No to jest przerażające, bo rząd może praktycznie podjąć decyzję o zamknięciu cmentarzy dzień wcześniej, na podstawie rozporządzenia. Więc ym, dzisiaj może minister Niedzielski mówi, że tak, cmentarze będą potwierane i fajnie, każdy tak tego sobie życzy. Natomiast na końcu i tak może na przykład premier podjąć, podjąć decyzję dzień wcześniej czy dwa dni wcześniej na podstawie właśnie rozporządzenia, tak, rozporządzenie, które może wejść w życie. Co ciekawe, takie rozporządzenie nawet nie musi podpisywać premier, bo równie dobrze może podpisać minister y, tutaj sportu, czy jakikolwiek inny minister, że na przykład cmentarze mają być pozamykane. No zobaczymy. Tylko no, pytanie też jest takie, tak, o kwestię, czy rzeczywiście cmentarze to są tak niebezpieczne, jak to jest na otwartej przestrzeni, że ludzie na, na, nagle będą się zarażać, tak, jeżeli na przykład możemy chodzić do sklepów, do innych miejsc i tak dalej. No więc jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, na temat tej deklaracji tutaj właśnie ministra Niedzielskiego. No też jest kontrowersja dotycząca podwyżek, także tutaj minister Niedzielski w ogóle nie rekomenduje, żeby ze stroną strajkującą, z Białym Miasteczkiem, e, rozmowy prowadził premier Morawiecki. E, tak, tutaj minister Niedzielski mówił, że te podwyżki, te oczekiwania służby zdrowia są nierealne, bo to by spowodowało większe wydatki, jeśli chodzi o budżet państwa o sto miliardów złotych rocznie, co na to, na, na co praktycznie państwo polskie czy rząd Prawa i Sprawiedliwości nie może sobie pozwolić. No ale z drugiej strony niedogadanie się ze służbą zdrowia to jest kompletna tragedia. Okej, może być tych osób mniej zakażonych, mniej tra-, być hospitalizowanych. Co z tego, jeżeli na przykład karetki będą stały puste, nie będzie ludzi, którzy będą mogli wyjeżdżać po prostu do, do po prostu, e, ludzi chorych, tak? Nawet nie mówię o z-, z-, konkretnie zakażonych koronawirusem, ale chorujących na zawał czy na inne choroby. Z jednej strony politycy, którzy klaskali personelowi medycznemu, tak, którzy zachwalali personel medyczny, dawali dodatki te covidowe, nie wiem teraz, czy te dodatki po prostu one z-, znikły, on tylko były na ten czas, kiedy po prostu był koronawirus, a teraz praktycznie tak strona rządząca w ogóle tutaj nie, nie może się dogadać ze stroną, z przedstawicielami środowiska medycznego. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.